Wtedy, gdy wierzę w Twoje wszystkie słowa, mam dobry dzień. O nic już, o nic mnie nie boli głowa. Mam.
Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja i zapraszam do odczytania i odsłuchania jednego wersetu z Pisma Świętego. Dziś jest to Ewangelia według świętego Jana, rozdział siódmy, werset trzydziesty pierwszy. Zanim jednak zacznę, to chciałem powiedzieć o tym, że często mamy problem z w ogóle podejściem do Pisma Świętego. Te wszystkie cytaty, paragrafy, tytuły często człowieka zniechęcają w jakiś sposób. Jeżeli ktoś nam mówi, o sprawdź sobie w Ewangelii Świętego Mateusza dwa dwanaście, co tam jest, to taki zwykły szary człowiek, który nie ma styczności z Panem Jezusem, no na pewno się za to nie złapie i jest mu ciężko przyjść do Pana Jezusa. Dlatego bardzo ważna jest wyobraźnia, żeby kiedy weźmiemy Pismo Święte, poprosić Ducha Świętego o to, żeby nas natchnął, żeby też nasza głowa i nasze serce zaczęło sobie wyobrażać pewną sytuację, w której Jezus się znalazł. Wtedy do naszej głowy przychodzą różnego rodzaju obrazy, a też i serce łatwiej może przyjąć całą Jezu-, naukę Pana Jezusa. I w tym wypadku sytuacja wygląda tak, że Jezus wybiera się do Jerozolimy, wie, co go tam czeka i prosi swoich uczniów, aby poszli przed nim na święto namiotów, a sam, nakładając prawdopodobnie kaptur na głowę, wchodzi w ukryciu do miasta i nasłuchuje tego, co ludzie o nim mówią, co myślą, jaka jest opinia mieszkańców na temat Jezusa. Z drugiej strony faryzeusze, którzy już czekają w gniewnym tonie, zastanawiając się, gdzie on jest, gdzie on jest, za chwilę tu przyjdzie, będzie nauczał, znowu będzie podburzał tłum. Jak to jest możliwe, że on tak pięknie przemawia? Skąd u niego ta moc w tej nauce? Skąd ta nauka? Skąd ta wiedza? Przecież to zwykły cieśla. Jakim prawem on w ogóle chce nauczać ludzi, skoro to my jesteśmy tymi, którzy znają prawo? No i wiecie, z jednej strony tłum, który mówi o Jezusie dobrze i źle, z jednej strony faryzeusze i nagle Jezus ściąga kaptur, wychodzi na środek, zaczyna przemawiać i mówi do faryzeuszy, wy chcecie mnie zabić. A oni mówią, co? My nie chcemy cię zabić, skąd tak, e, takie masz domniemania, dlaczego tak mówisz? W innej grupce ludzi ktoś mówi, czy to nie jest Jezus, czy to nie jest ten, którego próbują zabić, jakim więc prawem on przemawia, dlaczego go nie ściągną z mównicy, z jakiegoś kamienia, z jakiegoś podestu, z jakichś schodów, gdzie stoi i mówi do ludzi. I tutaj zwrot akcji. Natomiast wielu spośród tłumów uwierzyło w Niego i mówili, czyż Mesjasz, kiedy przyjdzie, uczyni więcej znaków niż On uczynił? Chodzi o to, żebyśmy nie wierzyli w Pana Jezusa i w Pana Boga tylko i wyłącznie na podstawie znaków, których On dokonywał i czynił. Nie żebyśmy wierzyli w Pana Boga tylko i wyłącznie na podstawie cudów. Bo Pan Jezus wypomniał to ludziom, kiedy rozmnożył chleb I wtedy ludzie w tym uniesieniu, w tej euforii, w tym zachwycie nad cudem rozmnożenia chleba z pełnymi brzuchami mówili: tak, to jest ten prorok, to jest ten Jezus, to musi być Bóg. I nie mówili tego dlatego, że przysłuchiwali się i uwierzyli Jego słowu, wierze, temu, jak mają postępować, czym jest miłość, że muszą wykonywać uczynki miłości, że muszą naśladować Jezusa. I Pan Jezus był tym zasmucony, że oni właśnie tylko i wyłącznie na podstawie emocji, doznań duchowych, uniesień wewnętrznych zachwycali się Nim i mówili: tak, wierzymy, ale tak naprawdę nie szli za tą nauką Pana Jezusa. Kiedy Pan Jezus stał się człowiekiem, to wybudowały się z nieba takie schody do ziemi i Pan Bóg chciał nam pokazać przez to, że te same schody, którymi Jezus zszedł do nas na ziemię, one prowadzą też w górę, do nieba. I po to Jezus przyszedł tu na ziemię i zaczął głosić Słowo Boże i dokonywać cudów, aby nam pokazać, gdzie my powinniśmy się udawać, jaki jest nasz kierunek, kierunek naszego pójścia, kierunek naszego prawdziwego życia, kierunek do naszego prawdziwego domu i gdzie nasza dusza powinna zmierzać. No niestety tacy jesteśmy, że szukamy emocji, doznań i jeżeli doznajemy tych emocji, kiedy adrenalina wzrasta, to wszyscy jesteśmy tacy: o fajnie, teraz czuję, że żyję. I kiedy byłem małym chłopcem i oglądałem, powiedzmy w sobotę, tata pozwolił mi oglądać western, to w niedzielę, kiedy spotykałem się z kolegami na podwórku, to wszyscy przynosili pistolety, udawaliśmy, że jesteśmy kowbojami, skakaliśmy do piaskownicy, udawaliśmy, że mamy konie. No wiecie, zabawa była pełną gębą i to samo było, kiedy oglądaliśmy film Karate, to wszyscy podekscytowani byli Bruce Lee i udawaliśmy różnego rodzaju chwyty. I Pan Bóg nie chce, żebyśmy w taki sposób my reagowali na Jego cuda, bo sam kiedy dokonywał cudów, zawsze prosił ludzi, którzy w głównej mierze, kiedy prosił ludzi obdarowanych już cudem, uzdrowieniem, mówił: tylko nie idź do miasta, nie rozgłaszaj tego, zachowaj to dla siebie i zrozum, że Bóg cię uzdrowił, bo Bóg cię kocha i Bóg chce twojego nawrócenia. Bóg chce, żebyś żył zgodnie z Jego zasadami i dalej przekazywał tą nau- naukę swoją miłością w uczynkach. Także naśladuj mnie w tym, ale nie kochaj mnie za cuda, nie kochaj mnie za to, że cię uzdrowiłem. Kochaj mnie za moją miłość do ciebie, kochaj mnie w innych ludziach i przekazuj miłość, dziel się nią i w ten sposób rozszerzaj Królestwo Boże już na ziemi. Dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.